W tym nagraniu dowiesz się, w jaki sposób w ramach encji, którą tworzysz, korzystając z JPA Hibernate, osadzić mapę. Ale zanim to zrobimy, nie zapomnij subskrybować mój kanał, dać lajka pod tym nagraniem oraz odwiedzić moją stronę km-programs.pl, gdzie znajdziesz najnowsze informacje na temat tego, co u mnie słychać, jak również bardzo szybko, klikając ten piękny przycisk tutaj, dołączysz do mojego Discorda. W opisie do tego nagrania znajdziesz również kilka ciekawych linków. Na początek konfiguracja prostej aplikacji Spring Boot, na której będziemy pracować. Zaglądamy do pom.xml. To, co nas najbardziej interesuje w tym nagraniu, to starter dla Spring Data JPA, to dependency dla bazy H2. Ta baza w zupełności nam wystarczy. Mamy również Lomboka i wszystkie inne dependencje, które standardowo spotkasz w prostej aplikacji webowej. Czas na pliczek application YAML, a w nim prosta konfiguracja JPA opartego na Hibernate. Chcemy widzieć SQL, które generują się pod spodem. Działamy w trybie DDL Auto ustawionym na Create, czyli typowa konfiguracja deweloperska. Ustawienia bazy H2. Będziemy mogli podejrzeć, co tam nam się wygenerowało, kiedy już uruchomimy nasz program. Jest również klasa Person, która czeka, żeby wypełnić ją kodem, ale zaczniemy od innej klasy, a w zasadzie to od enuma. Piszemy contact type. Będzie to enum, który będzie przechowywał informacje na temat dwóch rodzajów kontaktów. Niech to będzie kontakt typu personal oraz kontakt typu business, czyli kontakty prywatne i służbowe. Następnie będziemy chcieli utworzyć kontakt, a więc piszemy tutaj kontakt i tym razem mamy klasę, która posiada dwa pola składowe: e-mail oraz phone number, albo po prostu phone. Tutaj będziemy generować all args constructor, tutaj będziemy generować też no args constructor, builder, będziemy tu mieli equals hash code, jak również toString i mb double. A więc ten kontakt będzie typu mb double, kiedy będziemy go osadzali w encji person. Cała zabawa natomiast rozegra się właśnie w klasie person, którą już teraz zaczynamy pisać. All args, no args constructor, builder. Będziemy mieli tu również entity, będziemy mieli również gettera, settera, entity oraz table name people. Tutaj dwa razy powtórzyłem entity, więc zostaje nam taka konfiguracja anotacji. Jeżeli chodzi o kontakt, to w zasadzie tutaj też mogłyby być gettery i settery, ponieważ są to klasy, które mają reprezentować model, który będzie odwzorowywał to, co mamy w tabeli w bazie danych. Dlatego może zróbmy tutaj po prostu data.
Jeżeli uznasz, że za dużo już wygenerowaliśmy dla takiego kontaktu, zawsze możesz to ograniczać. Tutaj natomiast person nie chce mieć automatycznie generowanego equalsa i hashcode'a, ponieważ chciałbym, żeby te metody były wygenerowane przez nas ręcznie i opierały się tylko i wyłącznie na ID, które właśnie teraz piszę. Na potrzeby tego nagrania robimy long ID. Kiedy tworzysz aplikację komercyjną, rozpatrz typ UUID. Póki co nam wystarczy małpka ID, generate value. Jeżeli chodzi o strategię, również może być to domyślna strategia generowania ID. Nie tutaj jest środek ciężkości naszej dzisiejszej dyskusji. Idziemy w kierunku mapy. Następnie osoba posiada imię, osoba posiada nazwisko oraz na przykład wiek. I co najważniejsze, posiada również mapę. Mapę, w której kluczem będzie contact type, dlatego proponuję zastosować enum map, który jest dedykowany do pracy z mapą, której kluczem będzie właśnie enum, a więc contact type. Natomiast wartością ma być w tym przypadku kontakt. Czyli mamy osobę, która posiada kontakt biznesowy i kontakt prywatny. Jeżeli chcesz się skontaktować z taką osobą biznesowo, czyli służbowo, o, może to będzie lepsze słowo, to wtedy użyjesz kontaktu biznes. Jeżeli natomiast prywatnie, no to personal. A na koniec dnia to jest to tylko i wyłącznie pretekst, żeby zrobić Ci jakąś mapę. I mamy tutaj kontakt i pojawia się pytanie, jak taką mapę oznaczyć, przygotować do tego, żeby była ona wewnątrz encji. Zaraz o tym wszystkim powiemy, póki co jednak wygenerujmy sobie equalsa i hashcode'a oraz toString. Jeżeli chodzi o equalsa i hashcode'a, będziemy chcieli opierać się na ID. Skorzystałem z klasycznego generatora tych dwóch metod, natomiast zostaje nam tylko equals po ID-ku, czyli coś takiego. W przypadku hashcode'a podobnie, tylko wystarczy mi coś takiego. Tu w ogóle napiszemy return. Jeżeli natomiast chodzi o toString, to już kwestia tego, co ty chcesz pokazać. Więc możemy zrobić, że to będzie procent %s to będzie imię, procent %s nazwisko, procent %d to będzie wiek i czwarty atrybut będzie na to, co zaraz przygotujemy na podstawie mapy. Jeżeli chodzi o pierwsze trzy, sprawa jest bardzo prosta: name, surname oraz age. Jeżeli chodzi o czwarty element, to na przykład zrobimy contacts, zrobimy entry set i idziemy w strumień. Entry set stream. Przejdziemy sobie na napis, a więc zrobimy map e i po prostu tu będzie get key name, dwukropek, e get value. I tu będzie jakiś domyślnie generowany toString dla kontaktu. Następnie robisz joining i może jakiś przecinek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, byleby zobaczyć dane. To jest nasza intencja. No dobrze, ale problem to mamy gdzie indziej, ponieważ na ten moment mamy tutaj czerwone podkreślenie, czyli co zrobić, żeby taka mapa została zmapowana, a przede wszystkim to, jak ona będzie zmapowana. Myślę, że najszybciej pokażę Ci to, kiedy już uruchomimy nasz program i ta struktura, którą zobaczymy bezpośrednio w bazie, wyrazi więcej niż 1000 słów, które teraz bym powiedział. Dlatego pozwól, że od razu przejdę do konfiguracji. W pierwszej kolejności stosujemy znaną anotację Element Collection. Następnie Collection Table i będziemy musieli określić, w jakiej tabeli pomocniczej powiązanej z tabelą People, czyli tabelą, która będzie odnosić się do naszego modelu Person, czy też bardziej to nasz model się będzie do niej odnosił, więc musimy teraz podać nazwę tabeli pomocniczej, która będzie w relacji z People, więc niech to będzie People Contacts. Następnie map key column to jest anotacja, która powie, jak ma się nazywać kolumna, która będzie przechowywać klucz z mapy, którą tutaj poniżej konfigurujemy. Niech to będzie po prostu contact type, bo taką nazwę sobie wymyśliłem, ona nie musi być taka, bo na przykład tak się nazywa typ, co by nie patrzeć. I jeszcze z racji tego, że to jest enum, proponuję map key enumerated ustawić na string, żebyśmy widzieli personal business, a nie 0, 1. I to jest tyle. Tak wygląda konfiguracja, którą dla Ciebie przygotowałem. Teraz idziemy do klasy konfiguracyjnej, więc tutaj zrobimy sobie na potrzeby tego nagranka app configuration. Nad klasą umieścimy anotację configuration i zrobimy beana public command line runner. Command line runner. I tutaj w zasadzie moglibyśmy jeszcze pomyśleć o repository. Repository. I to będzie person repository. Extends, myślę, że list CRUD repository w zupełności nam wystarczy. Person, a następnie long. OK, i to musi być interface. Mamy wszystko i teraz tutaj w naszej klasie konfiguracyjnej wstrzykniemy sobie person repository. Użyjemy go do tego, żeby zapisać dane do tabeli. Natomiast co jeszcze chciałem zrobić, to w modelu ten person zmienię jego nazwę na person entity. OK. Dobra, mamy to. I teraz przygotujemy przykładowy obiekt. Person równa się, skorzystam z buildera, person entity builder build i ładujemy najpierw te prostsze informacje, czyli name, niech to będzie Adam, czyli surname, Nowak, a następnie age, niech to będzie 30 i dochodzimy do contacts. I piszemy new enum map. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, możliwość podania mapy, więc piszemy map.of, czyli wpisujemy na początek personal, może tak contact type personal i tu musimy podać jakiś kontakt, czyli to będzie po prostu kontakt, builder, build i musimy tutaj podać e-mail, niech to będzie personal@example.com.
Com i tam jeszcze był phone, no to 4 jedynki na przykład. Natomiast pod spodem kontakt biznesowy i tu będzie, tutaj jeszcze musimy wpakować biznes i ta sama nazwa wjedzie tutaj biznes. Super! Mamy to. Co robimy dalej? Tutaj w ogóle to z racji tego, że mam beana, który ma zwracać command line runnera, to to, co tu robię, muszę osadzić w kontekście instancji typu command line runner, którą muszę zwrócić. Więc teraz robimy person repository save. Możemy ewentualnie dla pokazania jeszcze lepiej tej struktury, którą mamy teraz, czy też będziemy mieli, kiedy nasza encja będzie zmapowana do już tabeli, czy tabel w bazie danych, to możemy zrobić jeszcze na przykład Ewę Kowal, która będzie mieć tych lat 31 i tutaj zrobimy, to był Adam, czyli będzie A personal, A business, a to będzie E, E, tutaj też E. Tutaj numery będą następujące 3, 3, 3 i 4, 4, 4, a tu zmienimy na save all i zrobimy list of i ładujemy tutaj person 1, person 2, zamykamy i tyle. Odpalamy nasz kodzik i szybko jesteśmy sprowadzeni na ziemię. Już tu się zaczynają pojawiać komunikaty cannot set java, util, enum map, field com, person, entity, contacts, to org, hibernate collection, SPI, persistence map. Możesz zobaczyć tego typu dziwne rzeczy. O co chodzi? Otóż okazuje się, że nasz ORM nie wspiera bezpośrednio enum map. Zapytasz zatem, to po co to zrobiłeś, skoro tego nie wspiera? Z kilku powodów. Powód pierwszy to przede wszystkim dlatego, bo kiedy chcę pracować z enumem jako kluczem w mapie, to twoim wyborem powinien być enum map, ponieważ jest to mapa, która jest, czy też rodzaj mapy, który jest dedykowany do tego rodzaju potrzeb. Ale tutaj starły nam się dwa światy. Świat Javy i jej dobrych praktyk oraz świat Persistence, ORM-a, JPA, Hibernate'a, który ma inne potrzeby, czyli zwykła mapa. Więc dlatego zacząłem od enum map, żeby mi potem żadna maruda nie powiedziała, że o, jak mamy jako klucz enuma, to powinno się używać enum map. No to użyłem. Możemy oczywiście pisać jakieś attribute convertery i tego typu rzeczy, ale znacznie szybciej będzie zastosować w tym miejscu po prostu map. No nawet widzę, że sobie poradził kompilator i żadnych błędów nie zgłasza, bo widzisz, tutaj zostawiłem new enum map, ale już skoro nie używamy enum mapa, to po prostu zrobimy map of i taka będzie tutaj jeszcze poprawka. Po czym ponownie będzie próba uruchomienia naszej aplikacji. Mam nadzieję, że tym razem już z sukcesem. Czekamy chwilkę. No i tak też się stało. Powstawiało nam dane. Zauważ, że wstawiło dwóch peopli i cztery people contact. Dlatego tym bardziej trzeba teraz pójść do domyślny port localhost 8080 /h2 console, to jest to miejsce, ponieważ przypominam, że kiedy używasz H2 i aktywujesz sobie możliwość pracy w przeglądarce z Twoją bazą danych, podglądać ją, to wtedy właśnie pod takim adresem h2-console możesz dostać się do baz danych H2. Ten request przekieruje Cię oczywiście na stronę logowania. Tutaj wpisujesz ten URL, który zrobiłeś w propertiesach, czy tam w pliczku YAML w naszym przypadku. Hasło dla SAI zostało ustawione jako puste, więc tylko naciskamy connect i jesteśmy. I mamy tu people, mamy tu people contacts i zobaczmy, co my tu mamy. Może tak, na początek poproszę o people. Mamy tutaj oczywiście dwie osoby, Adama Nowaka i Ewę Kowal, takie wstawiliśmy. Adam ma ID 1, a Ewa ma ID 2. Znacznie ciekawsza jednak z naszego punktu widzenia jest ta druga tabela, People Contacts, która to tabela wygląda w ten sposób. Zauważ, że mamy tu Person Entity ID, wygenerowało nam kolumnę, która przechowuje ID osoby, e-mail, phone to są typowe dane kontaktu i contact type personal business, personal business. I w taki sposób, jak widzisz, następuje konwersja naszej encji do tabeli w bazie danych. Jeżeli chodzi o używanie tego z Twojego punktu widzenia, no to robisz tak jak zawsze, czyli jeżeli bym chciał teraz pobrać wszystkie rzeczy, na przykład find all, wtedy robimy tak jak zawsze, find all, for each i w tym for eachu dajemy system out print, żeby zobaczyć, czy przygotowałem ładne toStrings i czy nie ma żadnych kłopotów z ich użyciem. Czekamy chwilkę i co dostajemy po tym, jak nam wstawiło dane? A dostajemy błąd, ponieważ mamy lazy initialize collection. Oczywiście wszystko się zgadza, kiedy robisz, no w tym przypadku mapę albo kolekcję, to domyślnie jest ona lazy initialize, czyli musisz w sesji dociągnąć sobie ją. Ewentualnie mamy ogromne możliwości dzisiaj w Spring Data JPA, żeby zrobić na przykład join fetcha. Natomiast na nasze potrzeby wystarczy tutaj w tym miejscu przy element collection ustawić fetcha na eager. Odpalamy nasz kodzik jeszcze raz i teraz już myślę bez najmniejszego problemu zobaczymy wszystko, co nas interesuje. Proszę bardzo, jest Adam Nowak, biznes, kontakt z domyślnie wygenerowanym toStringiem, biznesowy personal contact, wszystko się zgadza. W ten sposób możemy w encji osadzić mapę. Oczywiście zawsze trzeba się zastanowić, czy nie lepiej od razu zrobić relację many to one, one to one, w zależności od Twoich potrzeb, może many to many, zamiast pakować takie mapy, ale niekiedy, kiedy chcesz bardziej odwzorować w encji to, co masz w logice biznesowej, takiego rodzaju byt może Ci się przydać, więc i na takie okazje trzeba być gotowym, dlatego tym bardziej zachęcam Cię, żeby sobie tego rodzaju mapowanie wdrożyć, przeanalizować, przećwiczyć. A jeżeli chcesz poznać więcej rzeczy związanych ze Spring Data JPA, jak również JPA Hibernate'em, to wiesz, co robić. Zapraszam na mój kurs Hibernate, JPA, Spring, Java. Wszystkie te rzeczy znajdziesz u mnie. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu.